To jak już Państwo macie rozgrzane dłonie, to tymi brawami powitajmy też szkołę podstawową numer sześćdziesiąt siedem w Gdańsku, klasę ósmą A i opiekunów na zaproszenie pani poseł <coughs> Barbary Okuły. Super. Zapraszam, szóstego sierpnia będzie. szóstego sierpnia będzie. A teraz odwróćcie się proszę w stronę galerii i pozdrówcie tymi brawami naszych gości. Wnioski formalne, poseł Jarosław Sachajko. jedenaście rzędów dzieli nas od wniosku formalnego pana posła Sachajko. Mijam je, je kolejno. Wiemy, jak zacznie.
Szanowny panie marszałku, nieobecny panie premierze. Na wstępie chciałem złożyć gratulacje prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu. Po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.
Panie pośle, czas.
Dobrze. Oklaski. Składam wniosek formalny o przerwę, informację premiera, czy podziela stanowisko ministra Sikorskiego, który stwierdził, że Polska zyskała na drugiej wojnie światowej. Słowa wypowiedziane przez ministra Sikorskiego to policzek wymierzony w sześć milionów pomordowanych oraz mieszkańców spalonych miast i wsi. Czy ta wypowiedź to jest przygotowanie pod niemiecką narrację rewizjonistyczną? Czy skoro zdaniem pana ministra Sikorskiego zyskaliśmy, to powinniśmy coś oddać? Słowa ministra Sikorskiego to wpisywanie się w narrację Eriki Steinbach i niemieckich organizacji, które od lat fałszują historię i relatywizują winę Niemiec. Pytam wprost, panie premierze, kogo państwo reprezentują?
Dziękuję. Z wnioskiem przeciwnym poseł Dariusz Matecki. Proszę bardzo, był wniosek o przerwę.
Szanowny panie marszałku, składam wniosek przeciwny. Zamiast wniosku o przerwę żądamy dymisji rządu Donalda Tuska. Straciliście demokratyczny mandat do sprawowania władzy. Bezprawne przejmowanie mediów, Prokuratury Krajowej, uniemożliwianie funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego i K R S to w istocie zamach stanu w białych rękawiczkach. Przez ponad dwa miesiące kampanii wyborczej administracja rządowa, samorządy zarządzane przez K O, spółki Skarbu Państwa, fundacje z zagranicznym finansowaniem, N I K, N A S, K B W włączyły się we wsparcie Rafała Trzaskowskiego i w zwalczanie Karola Nawrockiego. Co zrobiliście, żeby to powstrzymać? Nic nie zrobiliście, a pomimo tych działań przegraliście! Donald Tusk de facto, grożąc wczoraj nowemu prezydentowi, wie, że dla niego, Bodnara, Domańskiego do więzienia droga prosta. I na koniec!
Do Sławomira Nitrasa. Pięknie dziękujemy za wsparcie, za wielkie wsparcie i czekamy na testy.
Dziękuję. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę. Poddaję go pod głosowanie. Głosujemy. Kto z pań i panów posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Posłowi Jabłońskiemu nie działa. Działa. Posłowi Mateckiemu też pozwolimy, żeby mu zadziałało. Zadziałało. Dziękuję. Spokojnie, spokojnie. Sprawiedliwość i prawo nierychliwe, ale... Głosowało czterystu trzydziestu jeden posłów, za stu osiemdziesięciu pięciu, a przerwy nie chciało dwustu czterdziestu jeden. Wstrzymało się w tej sprawie pięciu. Sejm wniosek odrzucił. I teraz pan poseł Ryszard Wilk, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Oświęcim, Przeciszów, Wadowice, Rabka-Zdrój. Co łączy te miejscowości? Wszystkie są w Małopolsce, ale coś jeszcze je łączy. Wszystkie podjęły uchwały sprzeciwiające się lokowaniu nielegalnych imigrantów na ich terenie. Po co samorządy podejmują uchwały, które mogą ich pozbawić finansowania na inwestycje, ze środków unijnych oczywiście? Po to, bo mają poważne obawy, że ci ludzie będą u nich lokowani. Dlaczego się tego boją? Pakt migracyjny miał nie wchodzić? Wchodzi. Ministerstwa rozpytywały samorządy o sporządzanie list masowej, masowego zakwaterowania cudzoziemców. A teraz pojawił się w przestrzeni publicznej dokument, który ujawniło Radio Wnet o nazwie Strategia Nowej Równowagi. To tylko potęguje obawy samorządów, ponieważ w tym dokumencie na stronie szóstej możemy przeczytać, że łagodzić spadek liczby osób w wieku produkcyjnej należy kontrolowaną imigracją. Konieczna byłaby imigracja w skali, która nie zagrozi spójności kulturowej oraz migracja musi uwzględniać wpływ na bezpieczeństwo kraju. Szanowni Państwo, wiemy, że ten eksperyment, który jest w tym dokumencie, został przeprowadzony przez kraje Zachodu i skończył się katastrofą. Składam wniosek formalny o zarządzenie przerwy i uzupełnienie porządku obrad o bardzo krótką informację pana ministra, aby wypowiedział się w sprawie tego dokumentu, albo żeby potwierdził jego istnienie, albo zdementował.
Dziękuję, panie pośle.
I Wysoka Izbo, bardzo proszę, poprzyjcie mój wniosek, bądźmy transparentni wobec obywateli i tych samorządów.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję.
Przecież rząd chyba nie ma nic do ukrycia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo. Pan poseł Adrian Zandberg, koło Razem. Bardzo proszę.
Wysoka Izbo, słyszę, że chcecie się państwo teraz bawić w wotum zaufania. Czyli zamiast wziąć się do roboty, pan premier Tusk będzie teraz dyscyplinować swoje przystawki. Mam pytanie, czy wy naprawdę niczego nie zrozumieliście? pierwszego czerwca niestety opadła zasłona. Klęska Trzaskowskiego to nie był wypadek przy pracy, tylko rezultat. Tak się kończy niedotrzymanie obietnicy złożonej milionom ludzi. I to jest niestety pańskie dzieło, panie premierze.
Ja mam pytanie, gdzie jest ustawa o asystencji dla osób z niepełnosprawnościami? Gdzie jest ustawa mieszkaniowa? Dlaczego nic nie robicie z rosnącą dziurą w ochronie zdrowia? Mogliśmy to przegłosować półtora tygodnia temu. Zaproponowałem wam zwołanie posiedzenia Sejmu, ale nie chciało wam się nawet pracować. Nie chciało wam się nawet tego posiedzenia Sejmu zwołać. Jak ten Sejm nie zacznie rozwiązywać spraw zwykłych ludzi, to za dwa lata premierem Polski będzie mentzen w koalicji z Konfeder- w Konfederacji z PiS-em i to, i to będzie wyłącznie wasza polityczna odpowiedzialność.
Widzę, jak się pan poseł Wipler rozmarzył, słuchając pana posła Zandberga. Pan poseł Kantak w imieniu Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo proszę. Przekonajmy się. Przekonajmy się. Ja jestem gotowy.
Panie Marszałku, tym razem bez złośliwości. Wysoka Izbo, pamiętacie, jak odliczaliście dni do końca kadencji prezydenta Andrzeja Dudy? Dudy? Codziennie wrzucaliście grafiki. Jeszcze sześćdziesiąt dni, jeszcze pięćdziesiąt dziewięć dni. Moi drodzy, musicie doliczyć sobie tysiąc osiemset, tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć dni. Ale chciałbym wam powiedzieć o waszym liczniku. Ten rząd, rząd Donalda Tuska rządzi już ponad pięćset trzydzieści dni. Obieca-, obiecywaliście, że w ciągu stu dni sto konkretów. Jednym z nich jest kwota wolna od podatku w wysokości sześćdziesięciu tysięcy złotych. To jest moment, sprawdzam dla was. My złożyliśmy ten projekt, bo wiadomo, wy nie jesteście chętni do roboty, więc my robimy za was. To leży w zamrażarce pana marszałka. No może to jest ta lekka złośliwość, a w zasadzie komisyjnej już od zeszłego roku. Te wybory pokazały, że nie da się robić ludzi w konia. Trzeba pracować i realizować swoje obietnice. Do roboty!
Dziękuję bardzo. Doceniam wszystkie te gesty i słowa kurtuazji i odwzajemniam je oczywiście. Dziękuję Państwu. Zarządzam przerwę do godziny dziesiątej dwadzieścia pięć, po której to godzinie przystąpimy do rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego.